Ja nie mam nic, ty nie masz nic, on nie ma nic. To razem właśnie mamy tyle, żeby zbudować wielką fabrykę. Albo wielki pałac. No, może pałacu nie zbudujemy, ale zrobił to Izrael Poznański i podarował nam ten Łódzki Luwr. Witajcie w sercu Imperium Bawełny. Dziś sprawdzimy, jakie historie skrywają te mury. To Muzeum Miasta Łodzi. Jak tu wejdziecie, od razu zagrajcie w grę Znajdź literę P. Serio. Izrael Poznański chyba bardzo lubił swoje nazwisko, bo swoje inicjały umieścił naprawdę wszędzie. Są na sufitach, na ścianach. Brakuje tylko, żeby wyskoczyły z lodówki. A skoro o lodówce mowa, to znajdujemy się w jadalni. Ten stół to mistrzostwo dyplomacji. Widzicie ten podział? Jedna część była na potrawy koszerne, a druga na niekoszerne. I tak się łączy tradycję z nowoczesnością podczas niedzielnych obiadów. Czujecie ten klimat? To historia nie tylko fabrykantów, ale też kina. W tych wnętrzach Andrzej Wajda kręcił sceny do legendarnej Ziemi Obiecanej na podstawie powieści Władysława Reymonta. Więc te mury widziały nie tylko wielkie interesy, ale też oscarowe aktorstwo. A tu królestwo panów. Dym z cygar był tak gęsty, że można było go kroić nożem. A teraz zagadka. Co to za stół? Bilard? Pudło. To stół do karambola. Bilard był dla amatorów, a karambol dla prawdziwych graczy z tamtych lat. Ale pałac to nie tylko powaga. Widzicie tego gościa? To chłopiec próbujący sprzedać koguta. Rzeźba jest tak genialnie wykonana, że niemal słychać jego krzyk. W pałacu panuje prawdziwy przepych. Zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz został wykonany w eklektycznym stylu. Znajdziecie tu i renesans, i barok, i jeszcze więcej. To znak, że Poznański lubił bogactwo.
Żebyśmy dzisiaj mogli podziwiać te detale, potrzebny był gigantyczny remont. I wtedy wchodzi on, cały na niebiesko, projekt z funduszy europejskich. Odnowiono elewację, naprawiono balkony i wymieniono okna, przez które uciekało ciepło. Nie tylko my, ale też przyszłe pokolenia będą mogły podziwiać kunszt architektów Hilarego Majewskiego, Juliusza Junga, Dawida Rosenthala i Adolfa Seringsona. To tylko część wielkiego projektu rewitalizacji Łodzi, ale fundusze europejskie to też to, co w środku. Jesteśmy w podziemiach na wystawie Łódź w Europie i to nie jest muzeum typu nie dotykać. Tu historię odkrywacie dosłownie, otwierając szuflady, zaglądając do skrytek. Możecie nawet usiąść na słynnym fotelu zaprojektowanym przez Romana Modzelewskiego i poczytać książki z potężnego księgozbioru muzeum. Sprawdźcie sami, czy design z lat 50. jest wygodny. Dla fanów muzyki też coś jest. Największa na świecie kolekcja pamiątek po Arturze Rubinsteinie. Zdjęcia, fraki, a nawet... No dobra, wszystkiego wam nie zdradzę. Te i inne zakątki Muzeum Miasta Łodzi warto odkryć samemu. Wiosną czy latem warto wyjść do pałacowego ogrodu. Można tu odpocząć i nacieszyć oczy zielenią w sercu miasta. Mówi się, że Ziemia obiecana to przeszłość. Bzdura. To miejsce udowadnia, że Łódź ciągle ma tę energię. Odnowione wnętrze, niesamowity klimat i nowoczesne wystawy. Planujcie wycieczkę, a info znajdziecie na stronie muzeum-lodz.pl. Tymczasem żegnam się ja, Pacyna. Cześć!